Powiem czarny.
Mm.
Jak się bawimy w kolory, to powiem czarny.
Ale to chodzi o co? Słuchajcie, nasza gra ciągle dostępna w naszym sklepie Impostore. Wbijamy, zamawiamy, znaczy najpierw kupujemy.
Tak jest. To ja powiem światło.
No to są dobre.
No, kuźwa, ja powiem... Ja powiem drzewo.
Excuse me, what the fuck.
No.
Nie. Pomyśl sobie.
Co?
Co ma drzewo?
Dobra, next, bo mi... Ej, dobra, ty, się, ty tak na mnie patrzysz, twoje też totalnie nie pasuje, więc...
Ej, pomyśl sobie. O nie.
Ty to pomyliłeś.
Ta.
Ja daję... Y, ty to pomyliłeś. Ja...
Boże, ja jestem głupi, sorry.
Ja...
Dobra, nieważne.
Ja daję...
Impostor.
Ja daję biuro i...
I co?
No i na Szymona musimy zagłosować.
A gdzie?
Drzewo?
Drzewo, światło.
No, ogólnie możemy zagrać drugą, ale no jestem clear, ja tylko
Next, nie no. Ej.
Ale co ma światło do tego?
pomyliłem. No ale światło jest tak do dupy, że normalnie musimy wygłosować, no.
Yy, przerwa.
No załamany jesteś, bo kurde X D drzewo, nie? Ekran.
<laughs> Ale chcesz mnie podejrzewać?
Dalej nic nie powiedziałeś.
No.
No dobra.
Seba, nie być taki mięciutki.
<laughs>
Trzeba czasami być zdecydowany.
Ej, do... Czekaj, co on teraz powie? Może walnę coś głupiego i...
Ja powiem Cibo. Znacie to?
Tak.
Dobrze.
Hasło to kawa.
I spierdzieliłem, co?
No.
Tak.
Też to...
Tak jest! Dzięki! <laughs> Boże, mi mnie kompletnie,
Ja nie.
Dlaczego drzewo?
kompletnie!
No, bo mi się z kakaoem pomyliło.
No mu się z kakaowcem przemylił.